Wczoraj szybka wycieczka po Krakowie i wieczorem imprezka, więc kurde nie skakałem. A dzisiaj kac męczy i trzeba nadrobić wczorajsze, wczorajsze lenistwo, więc najgorzej w chuj. No ale jedziemy, nie?
From the streets of our town, follow into beautiful places.
Pierwszy tysiąc dzisiejszego dnia, czyli w połowie drogi, nie? Tak jest. Nie jest to proste po przepiciu. Nie?
Ja się nie przepiję.
No ty się nie przepiłaś, ty grzecznie. A jak zwykle, nie?
From the streets of our town, follow into beautiful places.
Na ostatniej rundzie pięćset pięćdziesiąt zrobiłem. Dorzuciłem pięćdziesiąt, bo nie wiedziałem, czy dobrze policzyłem. No trudno. Chyba częściej imprezować trzeba, bo wyniki lepsze. Co? <laughs> No. To odrobiłem wczorajsze lenistwo i jutro od nowa. Który to mamy? Tydzień już robimy, tak? Tydzień robię. Siedem dni, no to jeszcze trochę. Ale nie ma źle, coraz, coraz dłużej mogę jednym ciągiem. Nie tylko skakać na skakance. <laughs>